Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji, w której tłumaczymy zdania na poziomie językowym A1. Dzisiaj przetłumaczymy sobie zdania związane z telefonem, z numerem telefonu. Takie zdania, które myślę, że każdego dnia moglibyśmy powiedzieć do drugiej osoby. Najpierw stwórzmy sobie nasz słowniczek, który umożliwi Wam samodzielne przetłumaczenie tych zdań. Weź ze sobą telefon komórkowy. Brać ze sobą to jeden czasownik, jednak czasownik rozdzielnie złożony, czyli mitnehmen. Mitnehmen oznacza brać ze sobą coś. Czy mógłbyś podać mi swój numer telefonu? Numer telefonu to Telefonnummer, die Telefonnummer. Die Telefonnummer. Czy mógłbyś? Tutaj tą formę podpowiem, czyli könnten Sie. Könnten Sie to właśnie czy mógłbyś. Myślę, że spotkaliście się już z tym wyrażeniem, jednak jeżeli nie, to właśnie könnten Sie albo könntest du, bo tutaj mamy akurat drugą osobę liczby pojedynczej, czyli könntest du. I telefon dzwoni, dzwonić, czasownik to klingeln. Teraz możemy wspólnie przetłumaczyć nasze zdania. Weź ze sobą telefon komórkowy. Jest to zdanie w trybie rozkazującym, dlatego od czasownika mitnehmen musimy utworzyć tryb rozkazujący. Aby utworzyć tryb rozkazujący, formę trybu rozkazującego dla osoby du, najpierw musimy odmienić czasownik nehmen, ponieważ ten mitnehmen jest rozdzielnie złożony, dlatego odmieniamy tylko nehmen, przez osobę du. Ich nehme, du nimmst. Następnie odcinamy końcówkę st, a także odcinamy zaimek osobowy, czyli osobę du. Czyli zostaje nam samo nimm. Nimm. Na końcu pojawi się nasz przedrostek mit. I to już jest to nasze weź ze sobą i zostało nam tylko telefon komórkowy. Telefon komórkowy to das Handy. Nimm das Handy mit. Weź ze sobą telefon komórkowy. Czy mógłbyś podać mi swój numer telefonu? Czyli tutaj mamy już tą formę könntest du, to będzie czy mógłbyś. Könntest du mi. Mi to zaimek osobowy w celowniku, czyli mir, könntest du mir. Twój telefon, twój numer telefonu, czyli deine, ponieważ Telefonnummer ma rodzajnik die. Könntest du mir deine Telefonnummer I na końcu pojawi się drugi czasownik w bezokoliczniku, czyli geben. Könntest du mir deine Telefonnummer geben? I telefon dzwoni, czyli das Telefon klingelt. Das Telefon klingelt, telefon dzwoni. Das Telefon klingelt. I to wszystko w dzisiejszym tłumaczeniu zdań na poziomie A1. Do zobaczenia za tydzień.